Witam serdecznie. Marcin Tuszkiewicz z tej strony. Zapraszam na nasze spotkanie z Giełdą Papierów Wartościowych w Warszawie. No, dzisiaj mamy taki temat, który jest moim zdaniem kluczowy dla zrozumienia. Tego jakie mechanizmy kierują naszą giełdą, ogólnie giełdą papieru wartościowych w Warszawie, ale także i na świecie, bo w ostatnim czasie mieliśmy niesamowity raid deweloperów, pomimo tego, że sprzedaż jakby wolumenowo i udzielanych kredytów, tego wszystkiego nie wskazywałoby wcale na to, że nie dzieje się tak dobrze, jak to kurs oddaje. Natomiast to jednym z powodów jest oczywiście bezpieczny kredyt 2%, czyli projekt rządu, i o tym sobie dzisiaj powiemy, czy ten projekt, Rządowy, tak spróbujemy trochę przeanalizować te fakty dotyczące tego rządowego pomysłu. Mogą faktycznie być aż tak super dla deweloperów, aby no, spowodowały dalszy wzrost? Bo na giełdzie chodzi głównie o to, żeby zarobić w dłuższym terminie. Więc czy to jest ten moment, w którym jeszcze warto do spółek deweloperskich dołączać, czy jednak ten slogan giełdowy, kupuj plotki, sprzedawaj fakty, w przypadku deweloperów, no, na bardzo no, poważnie warto brać pod uwagę. W pierwszej kolejności natomiast no, rzut, krótki rzut okiem na Wig 20. Tutaj no, mamy zatrzymanie się na poziomie 1950 punktów, ale ogólnie na rynku jest bardzo pozytywny sentyment. Zobaczymy czy się utrzyma dalej, ale nie mamy cały czas wybitego poziomu 1880 punktów, więc nie ma sygnałów do spadków. Cały czas hossa trwa. No a tym bardziej trwa na rynku WIGU nieruchomości, gdzie tak jak wspomniałem, od dołka w październiku, gdzie był globalny dołek na polskim parkiecie, mamy wzrosty o tutaj 1000 punktów, tak, czyli mieliśmy z 2300 do 3300 punktów ride na Wigu Nieruchomości, gdzie taka spółka jak Develia czy Dom Development szaleją, jeżeli chodzi o swoje wyceny. Jak popatrzycie sobie na wartości stóp zwrotu właśnie spółek z tego rynku i weźmiemy sobie w ciągu tego roku, a no to spółki Develia. 50%, Dom Development 47%, a to nie są małe spółki, Atal 51%, takie mniejsze jak Varimpex, tutaj 129%, nawet nie wiem dokładnie, czym się ta spółka zajmuje, bo akurat, wiadomo, wszystkich spółek od ADZ nie znam. Natomiast są to ewidentnie dobre wyniki, no poza outsiderami, takimi jak Global Trade, czy PHN, gdzie mamy te wyniki ujemne, to w deweloperzy generalnie radzą sobie dobrze i można by było się zastanawiać, czy to jest ten moment, żeby zacząć sprzedawać. Ja przy okazji dom development miałem już okazję analizować tą spółkę i wskazywać na jedną bardzo znaczącą rzecz, która ogólnie powinna zapalać ramkę dla inwestorów. Natomiast to, że spółka Główni posiadacze czy, czy głównie akcjonariusze z zarządem powiązani po prostu sprzedawali akcje Dom Development. Tutaj mamy informacje o transakcjach na akcjach. Tych transakcji było dość sporo, ja już teraz nie będę wchodził w szczegóły. Natomiast no, sprzedaż tych udziałów nigdy nie jest przez zarząd odbierana jakoś bardzo pozytywnie. To się działo w tym rejonie. Od tamtej pory rynek podskoczył wyżej, więc cały czas jest pozytywny sentyment, cały czas jest budowanie tego oczekiwania, że będzie, będą bardzo dobre wyniki. Dzisiaj mamy 18 maja, więc też i raport roczny jest publikowany. Natomiast Tutaj pojawiła się już informacja względem konsensusu, no i widać, że wyniki, jeżeli chodzi o przychody, są słabsze niż rynek zakładał. To nie chodzi o to, że są lepsze, gorsze względem tego, co było rok temu, tylko czy są lepsze, gorsze względem tego, co rynek zakładał. I zobaczmy, że przychody mamy gorsze o 8%, EBIT jest mniejszy o 6,8% niż rynek zakładał, zysk netto dla jednostki dominującej mamy też niższy niż rynek zakładał. Ale mamy wzrost rok do roku i wydawałoby się, że to powinien być pewien szok. Bo jeżeli w pierwszym kwartale 2023 roku mamy dość dobre wyniki, no to można by było powiedzieć: to gdzie są te wszystkie dane dotyczące zbiku? Tak? Gdzie, jak sobie popatrzymy na BIG, to analizy rynkowe tutaj cały czas była głośna. Ja też zresztą to wielokrotnie podkreślałem, że mamy spadek tych kredytów udzielanych, zwłaszcza jeżeli chodzi o kredyty. Te typowo mieszkaniowe, no to systematyczny spadek udzielanych tych kredytów, a w 2022 roku przez w sumie od sierpnia do grudnia. Nawet do lutego 2023, no to byliśmy na bardzo niskich poziomach, zarówno jeżeli chodzi o wartość, jak i liczbę udzielonych kredytów. Natomiast właśnie marzec był bardzo ciekawym miesiącem, który się wlicza w pierwszy kwartał, czyli mieliśmy pobudzenie tej całej infrastruktury, nazwijmy to kredytowej, ze względu też trochę na obawy związane właśnie z bezpiecznym kredytem. 2%. Osoby, które mają wystarczającą zdolność kredytową, moim zdaniem stwierdziły, że to jest ten moment, żeby kupić mieszkanie jeszcze tam. Zanim deweloperzy podwyższą ceny, kiedy ten bezpieczny kredyt 2% wejdzie w życie. Więc to prawdopodobnie był taki popyt. Pierwsze dane za kwiecień wskazują na to, że on zmalał, tak czy znowu mieliśmy powrót no, do gorszej sytuacji w kwietniu. Więc też warto o tym pamiętać. A dla mnie jeszcze kluczową rzeczą jest to, że deweloperzy często mają przesunięcia, jeżeli chodzi o raportowanie swoich wyników. Ja już nie będę wdawał szczegółów, jeżeli chodzi o samo raportowanie, bo nie chciałbym e, mówić tego po łebkach. E, natomiast warto zwracać uwagę, kiedy są księgowane, oczywiście, przychody ze sprzedaży i finalizacji transakcji, bo często jest tak, że deweloperzy sprzedają, e, sprzedają swoje, swoje mieszkania. One oczywiście są dopiero produkowane, nazwijmy tak, budowane i dopiero później oddawane do użytku, więc pewne przesunięcie w czasie jest. Kluczowe jest to, że niestety na rynku tym nieruchomościowym mieliśmy w ostatnim czasie dużo mniej oddawanych mieszkań do rynku, tak? bo tutaj jak popatrzycie, ja może też pokażę taki raport, który jest w trakcie przygotowania, więc jeszcze. Nie jest to wersja finalna, natomiast chcemy tą, tą stronę tak bardzo dokładnie przeanalizować w formie pewnego raportu dla użytkowników Squabera Premium. Natomiast liczba kontraktów na budowę mieszkań wprowadzonych na rynek, sprzedanych i znajdujących się w ofercie, tutaj w trzecim. Tutaj w kwartale i czwartym kwartale 2022 roku była po prostu mała wprowadzanych mieszkań, więc ta baza mieszkaniowa jest mniejsza, i to jest jeden z podstawowych argumentów dla osób, które uważają, że nie, na tym rynku nie będzie spadków cen, bo po prostu nie będzie wystarczająco mieszkań nowych do tego, aby nie, popyt mógł przebierać w podaży. Tylko ta podaż będzie taka dostosowana do popytu. Ona się bardzo tutaj elastycznie dopasowuje. Też. Warto zwrócić uwagę, ile jest w ofertach, czyli na koniec 2022 roku spadła liczba ofertowych mieszkań. No i teraz pytanie, czy to, co się dzieje aktualnie dotyczące rynku właśnie nieruchomościowego, będzie takim zderzeniem z rzeczywistością, bo wydaje się, że ten bezpieczny kredyt 2% powinien stymulować rynek ostatecznie, tak? I Przejrzyjmy sobie cele i przejrzyjmy sobie, jakby założenia tego programu. Tak, żeby podsumować krótko, czy on jest w ogóle dobry, sensowny, czy też nie. No w pierwszym kolejności, bezpieczny kredyt 2% powstał po to, aby osoby, które jeszcze nie mają mieszkania, nie mają domu, miały możliwość skorzystania z tańszego finansowania, aby ten pierwszy dom, pierwsze mieszkanie kupić, wybudować. Więc tutaj jest to generalnie kierowane do osób, które jeszcze na tym rynku nieruchomościowym nie istnieją. Więc osoby, które. Które handlują nieruchomościami, osoby, które mają kolejną kawalerkę kupioną pod wynajem, no z tego nie skorzystają. To jest podstawowy cel. Natomiast są pewne wyłączenia, pewne wyjątki, które można, można by było wykorzystać, jeżeli chodzi o tutaj działania. No i taki wyjątek pierwszy to jest uczestnik może posiadać mniej niż jedną drugą udziału w jednym z lokali lub domu, jeżeli zostało odziedziczone i nie zamieszkuje pod tym adresem od co najmniej 12 miesięcy, więc można wykorzystać bezpieczny 2% na to, żeby wykupić tą pozostałą część nieruchomości, więc to jest taka też ciekawa furtka dla osób, które na przykład odziedziczyły dom po rodzicach, mają rodzeństwo, mamy tam jedną, drugą, jeden rodzeństwo chce coś Robi z tym domem, drugie nie chce, więc można by było w ten sposób wykorzystać bezpieczny, 2%, 2%, bezpieczny kredyt 2%, do tego, żeby tą drugą część wykupić po prostu i jakby unormować sytuację prawną. Kolejna rzecz. To posiadanie wcześniej nieruchomości, czy ta, ta nieruchomość, którą posiadaliśmy, czyli to nie byłby nasz pierwszy mieszkanie, czy pierwszy dom, uległa zniszczeniu. Tak? Została wycofana z użytkowania ze względu na katastrofę, spalenie czy jakiekolwiek inne rzeczy, które kwalifikują się do wycofania właśnie z tego użytkowania. No i tym samym jest to pewna szansa dla osób, które potrzebują wsparcia tego kredytowego. Po to, żeby po prostu wybudować sobie nowy, nowy dom lub kupić mieszkanie po takiej katastrofie. Więc to są takie dwa wyjątki względem tego podstawowego celu, że to jest kredyt dla pierwszego mieszkania lub pierwszego domu. I teraz, jaka to jest skala, jakie to są działania? I jak w ogóle funkcjonuje ten bezpieczny kredyt 2%? No i generalnie ten rządowy fundusz mieszkaniowy będzie dopłacał do raty kredytu różnicę między stałą stopą procentową ustaloną w oparciu o te średnie oprocentowanie kredytów. Czyli to nie jest tak, że jak wy się dogadacie z bankiem, na przykład na kredyt, że, że jak ta stopa procentowa stała będzie 5%, średnia będzie 4%, to rząd dopłaci różnicę tylko między 4%. Jakby będzie brał pod uwagę te 4%. Więc musimy, będziemy musieli zwracać uwagę na to, biorąc te kredyty, jaka jest średnie oprocentowanie stałe, a nie jakie my mamy w umowie. Tak? Czyli tutaj jakby kluczowy jest ten aspekt zrozumienia, że tutaj będzie średnie oprocentowanie kredytów o stałej stopie brane pod uwagę, a nie wasze konkretne, specyficzne. No i właśnie ta różnica między tą stopą procentową a bezpiecznym kredytem 2% będzie wypłacana, czyli na przykład jak mamy średni 5%, bezpieczne to jest 2, no to ta różnica 3% będzie finansowana przez skarb państwa. I ważne jest to, że dopłata nie obejmuje marży i prowizji banku. Prawdopodobnie będzie takie, od, tak, tak zakładam, że odgórne trochę stymulowanie tej marży i prowizji banku, to też trochę rynek powinien decydować o tym, ze względu na to, że to będzie wiele banków, które będą mogły de, de, dawać te bezpieczne kredyty 2%, więc powinno to być e, traktowane na zasadzie po prostu właśnie walki o klienta tymi rzeczami. E, no ale musimy pamiętać o tym, że m, rząd dopłaca tylko różnicę między średnią stopą oprocentowania. A nie bierze pod uwagę ani marży, ani prowizji banku. Więc podejrzewam, że gdzieś tam jakieś ukryte te elementy się pojawią. Kolejna rzecz, banki biorące udział w programie będą musiały podpisać umowę z Bankiem Gospodarstwa Krajowego. Jaka to będzie umowa, jakie będą warunki, tego jeszcze nie wiemy. Natomiast zdecydowanie warto też na to zwrócić później uwagę, bo może się okazać, że jakieś dodatkowe ograniczenia czy, czy nieograniczenia się później tam pojawią. No i ostatnia rzecz, czy przedostatnia, to dopłata przysługuje przez okres 10 lat, czyli 120 lat jest gwarantowanych, minimalny okres kredytowania to 15 lat, czyli znowu jakby tak samo jak było przy mieszkanie plus, który notabene jest zamykany, ten nieudany projekt, to są rzeczy, które mamy z założenia brać na długi okres czasu, więc założenia 15 lat minimum, no i dopłata przysługuje przez okres 10 lat. Biorąc pod uwagę jakby... Czas trwania tego kredytu można tutaj też zacząć się zastanawiać, czy można brać laty malejące, wzrosnące i tak dalej. No, tutaj, jakby za założenie jest takie, że. Te kredyty bezpieczne w mają być udzielane w formie malejących rat kapitałowych, czyli um, kapitałowo-odsetkowych, czyli w każdej racie kredyt pierwsza spłaca taką samą część kapitałową, więc to um, jest, jest też unormowane, a mieszkania można sprzedać lub wynająć, ale to jest ważne, że wtedy wyłącza się z tego um, programu, a nie trzeba spłacać dotychczasowo otrzymanych dopłat, tak, czyli to jest dość ciekawe, bo możemy mieć taką sytuację kuriozalną i dlatego prawdopodobnie ta, ta luka tutaj jest wsadzona, że kupiliśmy mieszkanie, bo chcieliśmy tam mieszkać, mieszkaliśmy przez dwa lata na przykład, po czym zmieniła nam się sytuacja życiowa, e, m, zarobiliśmy bardzo dużo pieniędzy e, i chcemy sobie kupić dom e, i wyprowadzić się z tego mieszkania, no i pytanie, co zrobić z mieszkaniem, więc... Właśnie wtedy a, powstaje ta luka, że możemy sprzedać lub wynająć, natomiast e, wtedy po prostu zaczynamy do na wolnorynkowych działaniach bez tych dopłat funkcjonować. Tak? Więc to też jest taka furtka, co jest akurat fajne i część osób może nie odstraszyć, bo to na przykład moje też było zastanowienie się, co wtedy w takiej sytuacji, że to jest uwiązanie się z danym mieszkaniem, czy jednak jakaś furtka wyjścia będzie. E, nabycie kolejnej nieruchomości w trakcie trwania dopłat skutkuje utratą prawa do uczestnictwa w programie. Czyli znowu kupujemy jedną nieruchomość. Mamy preferencyjne warunki, ale jak zaczynamy kupować kolejną, czyli zaczynamy być w oczach państwa bogatymi ludźmi, mamy więcej niż jedną nieruchomość, no to z tego dopłat już nie otrzymujemy. Nie ma to moim zdaniem tutaj zastrzeżeń, no bo jednak ten bezpieczny kredyt 2% ma być dla wsparcia osób, które faktycznie potrzebują tego mieszkania, potrzebują wsparcia tego finansowania, bo nie jest ich stać. Jeżeli nas stać na drugą nieruchomość, to znaczy, że nie potrzebujemy państwowego wsparcia. I ustawa zakłada, że zainteresowanie programem będzie kształtować się na poziomie 30 do 40 tysięcy kredytów rocznie. Natomiast w 2022 roku sprzedano 35 tysięcy mieszkań, a w rekordowym 2021 roku 69 tysięcy mieszkań. Um, więc, jakby to też pytanie, czy faktycznie takie będzie zainteresowanie, bo jeżeli by było. No to wtedy faktycznie jest ta przestrzeń do znaczącego wzrostu zainteresowania kredytami i też sprzedażą nieruchomości, więc można powiedzieć, że ten bezpieczny kredyt 2% z perspektywy jakby swojego potencjału daje tą przestrzeń do tego, żeby podbijać notowania deweloperów, bo jeżeli weźmiemy pod uwagę, że oddawane, oddawana liczba nowych mieszkań, jest powiązana z tym, ile wcześniej tych mieszkań jest budowanych, a tych, tak jak pokazywałem wcześniej, nie ma więcej, tylko mniej, w ostatnich dwóch kwartałach 2023 roku. A to jakby wiele osób mówi nawet o tym wprost, że czeka na wprowadzenie tego bezpiecznego kredytu 2%, po to, żeby podnieść ceny nieruchomości bo i tak ludzie będzie, będą chcieli kupić, korzystając z tego kredytu. Więc jest taka, taka ogólna narracja, się pojawia właśnie w gospodarce, że teraz na przykład jest spadek sprzedaży tych mieszkań, nawet spadek ofertowanych tych mieszkań, po to, żeby właśnie poczekać na to, aż wejdzie ten bezpieczny 2%, kredyt 2% i finalnie wtedy z wyższymi cenami spróbować je ulokować. Czy to się uda? Tego nie wiemy, ale pod to rynek właśnie handluje. Dlatego jest oczywiście taka, taka niepewność, czy też związane jest to dokładnie z tym, co powiedziałem do tej pory, że po prostu ten rynek wyczekuje, bo będzie stymulacja popytu. I jak będzie stymulacja popytu, to założenia podaż, która została ograniczona poprzez mniejszą ilość budów, będzie mogła odpowiedzieć wyższymi cenami. Bo będzie chęć kupowania po tych cenach. Jeżeli obniżamy komuś um, tutaj możliwości, czyli obniżamy komuś koszt pozyskania, Kredytowania, no to automatycznie jest chętny do tego, żeby wziąć ten kredyt większy. Natomiast tutaj wchodzą też ograniczenia tego bezpiecznego kredytu 2%, bo założenie jest takie, że nie możemy dostać więcej niż 600 tysięcy złotych. Natomiast jedna osoba 500 tysięcy złotych, dodatkowo jeszcze 150 tysięcy na dokończenie budowy, budowanego do tej pory zagotówkę. Więc to też są dość duże ograniczenia, które są nałożone, no bo nie da się ukryć, że za 500 tysięcy złotych na dziś. Myślę, że jeżeli chodzi o dom, to jeszcze musimy mieć działkę, tak? No, dajmy na to, że działkę mamy, no to wybudujemy raczej niewielki dom, tak, żeby dostać kredyt, bo też pamiętajmy, że kredyty otrzymujemy na stan taki, no, deweloperski, czy stan surowy, tak, stan deweloperski, więc to też wymaga już tego, żeby tam były położone jakieś drzwi, okna, wszystko to nie jest tylko na stan surowy. Kredytu się nie otrzymuje na takie rzeczy, więc musimy brać pod uwagę, że te 500 tysięcy złotych, no to wybudujemy dom nieduży, jeżeli Będziemy chcieli go zrobić w lepszym standardzie, no to tym mniejszy, więc nie jest to taki hura optymizm. Zwłaszcza, że jeżeli nie mamy działki, to jeszcze tą działkę wcześniej musimy kupić. Natomiast jeżeli chcemy tylko dokończyć, to możemy otrzymać 150 tysięcy złotych. No 600 tysięcy w przypadku wtedy, kiedy jest to rodzina z dzieckiem lub małżeństwo. Więc tutaj zdecydowanie jest to też. Pewne ograniczenie po to, żeby nie kupować, nie wiadomo jak dużych mieszkań, żeby osoby, które faktycznie mają te potrzeby mieszkaniowe, korzystały z tego. Jakby nie ponad swoją może miarę, tak, tak bym to ujął, aczkolwiek no, takie są ograniczenia. Więc patrząc z tej perspektywy, no, myślę, że największy udział będzie jednak w mieszkaniówce, tak? czyli nie w domach, tylko w mieszkaniówce. No i tutaj musimy zwrócić uwagę, że jeżeli popatrzymy sobie na ceny mieszkań, tak i. Um, ceny zamieszkania za metr kwadratowy w Warszawie, w Gdańsku, Wrocławiu czy Krakowie, no to oczywiście one się tam kształtują odpowiednio. I jaki maksymalnie metraż można wziąć przy dofinansowaniu typu 600 tysięcy złotych, czyli takim nazwijmy to standardowy. To jest 46 metrów w Warszawie, w Krakowie 53 metry, więc to też nie są wybitnie duże mieszkania. I pytanie, kto skorzysta na tym bezpiecznym kredycie 2%, jeżeli chodzi o deweloperów, to ci deweloperzy, którzy mają w ofercie takie mieszkania. Natomiast to bezpośrednio. Pośrednio deweloperzy, którzy mają większe mieszkania, mogą skorzystać na tym, że po prostu osoby, które chciałyby do tej pory kupić, zastanawiały się na przykład na kupnem takiego 60-metrowego mieszkania albo nawet 50-parometrowego mieszkania w Krakowie, na przykład, i widzą, że bezpieczny kredyt im nie pomoże, ale jednocześnie bezpieczny kredyt 2% podbił ceny tych mieszkań i w sumie niewiele więcej, bo na przykład bezpieczny kredyt powodował, że koszt jednego mieszkania, jednego metru kwadratowego mieszkania w Krakowie będzie wynosił na przykład 12 tysięcy a za 10 tysięcy zł można kupić 100-metrowe mieszkanie, bo ta jakby wolumen się później ostatecznie zmienia. Będzie mniejszy popyt i część osób może się zdecydować na to, żeby kupić większe mieszkanie, ale na normalnych rynkowych warunkach, dlatego że za podobne, za jakby metrażowo bardziej się to będzie opłacało, no ale to tylko wtedy, kiedy będą mieli odpowiednią zdolność kredytową. Oczywiście przytoczone przeze mnie koszty metra kwadratowego są to, ty, to, typowo e, na potrzeby tylko tego odcinka. Więc myślę, że oczekiwanie takie bardzo globalne, że bezpieczny kredyt 2% odbije się na rynku bardzo, bardzo znacząco. Jest trochę takie jak było oczekiwanie z mieszkaniem Plus, gdzie oczekiwano, że będzie, będzie tutaj jakiś ogromny popyt, czy podaż, tak? bo tam chodziło też o to, ile tych mieszkań będzie budowanych i tak dalej. Natomiast tutaj ostatecznie ten, tam mówiono o 100 tysiącach mieszkaniach, że będą budowane. No, ostatecznie ten projekt nie wypalił, więc zobaczymy, czy wypali bezpieczny kredyt 2%. Może się okazać tak, że pomimo tego, że rząd dopłaca, część osób po prostu nie będzie w stanie kupić tego mieszkania, bo. Bo, bo będzie zbyt drogie, albo nawet zdolność kredytowa będzie, powinna być liczona. Zdolność kredytowa powinna być liczona po normalnej stopie procentowej. Więc może być tak, że część osób nie będzie, nie będzie stać w ogóle na to, żeby ten kredyt wziąć. Tak naprawdę, sprawdzam, będzie potem, jak kredyt bezpieczny wejdzie w, w życie, czyli w lipcu, i banki zaczną udzielać kredytów. Zobaczymy, jakie to będą wolumeny. Jakie to będą działania? Tak? Jak szybko to się będzie działo? Bo na, na początku prawdopodobnie też będzie taki zator, że wiele osób złoży ten wniosek, zanim banki je przetworzą w nowym środowisku, a spełniając jakieś dodatkowe obwarowania tutaj y, rządu. No, spowoduje, że będzie takie opóźnienie w tej całej realizacji. E, więc na to musimy zwrócić uwagę. Druga rzecz, na którą należy zwrócić uwagę w najbliższym czasie, to oczywiście ceny mieszkań, ceny nieruchomości. Jak one będą reagowały? Czy faktycznie będzie podbicie cen? Czy będzie od, y, jakby akcja popytowa też na to odbicie cen. Więc tutaj jest dużo takich niewiadomych. Stąd jak popatrzymy sobie na Dom Development, na inne spółki, to można wziąć pod uwagę właśnie ten aspekt taki, że wzrost, który tutaj cały się odbył od października i później był katalizowany przez te wszystkie informacje dotyczące bezpiecznego kredytu 2%, to już ma w cenie. Jakby zakładamy, że ten program spowoduje ożywienie na rynku nieruchomości. To, czego tutaj nie biorę w ogóle pod uwagę w tej analizie, to to, że polska gospodarka może mieć najgorszy okres już za sobą. W sensie, że teraz wchodzimy w czas już rozwoju gospodarczego, już jakby recesję mamy za sobą. Stopy procentowe utrzymane zostaną na może na podobnym poziomie. Jeszcze przez jakiś czas, później ta inflacja trochę zejdzie, bo mamy wyższe, droższy, dola, droższy polski złoty, powoduje zmniejszenie presji inflacyjnej. Mamy dodatkowo kwestie związane chociażby z takimi rzeczami, o może tak bym powiedział, jak napływem kapitału zagranicznego, rozwojem firm, rozwojem nowych fabryk, więc to wszystko buduje gdzieś tam ostatecznie też i pracę w Polsce. Na razie w ogóle o bezrobocie nie ma mowy, więc... Nie biorę pod uwagę jakby w ogóle aspektu rozwojowego. Na razie mówimy jakby wydzielamy ten fragment dotyczący bezpiecznego kredytu 2%. Więc jeżeli chodzi o ten czynnik, uważam, że on już jest w pełni w cenach. To co by musiało się wydarzyć na rynku nieruchomości ze względu na ten bezpieczny kredyt 2%, to musiałoby być tak, że ceny podbiją i faktycznie ludzie będą brali te kredyty Zarówno bezpieczne, jak i te pozostałe, po to, żeby te, te nieruchomości kupować, więc po prostu rynek odżyje, czyli będziemy mieli wzrost kwartał do kwartału udzielanych kredytów i faktycznie transakcji na rynku nieruchomości, no to to są dane, które powinny napłynąć prawdopodobnie dopiero w trzecim i czwartym kwartale bieżącego roku. Bieżącego roku. Więc jeżeli ja miałbym coś teraz zrobić na deweloperach, to bardzo ciasno prowadziłbym pozycję dlatego, że trudno byłoby, um, trudno byłoby tutaj um, wyprzedzić fakty i sprzedać na przykład dziś uważają, że to już jest na pewno szczyt. Na razie trend wzrostowy trwa. Pierwsza taka fala um, podażowa była tutaj, ale ona nie była przy jakimś dużym wolumenie. Um, teraz rynek um, po raporcie finansowym trochę bardziej się kręci, no bo cały czas mamy wzrost rok do roku, kwartał do kwartału, um, więc tutaj bardziej um, kwestia jest oczywiście sytuacji przyszłej. Jeżeli popatrzymy w ogóle na wycenę, to ona też też nie jest straszna, tak? Wycena C do Z, biorąc pod uwagę na razie jeszcze tego dzisiejszego raportu tutaj nie ma uwzględnionego, wynosi 8,69, więc to nie jest dużo. Jeżeli weźmiemy sobie taką Dewelię na przykład, też dewelopera dość dużego, oczywiście o zupełnie innym profilu ale do tego już zachęcam Was indywidualnie, żebyście przejrzeli. My to zrobimy później w skoberze premium, jeszcze wyselekcjonujemy. Natomiast tutaj mamy CEDOSET 7, więc to też nie jest dużo. Więc nie można powiedzieć, że ten wzrost, który był, to jest wzrost, który jest niesamowicie dobry. Ale w wynikach deweloperów jeszcze nie widać spowolnienia z ostatnich kwartałów, które miały miejsce. I jednocześnie zakładamy to, że będzie dobrze. Po prostu. Więc moim zdaniem będzie sprawdzam na zasadzie realizacji zysków, bo jednak tak dobrze nie będzie w pierwszej, pierwszej fazie tego bezpiecznego kredytu. Natomiast jeżeli dane zaczną nadciągać takie, że kredyty są udzielane, że faktycznie mieszkania są kupowane, to rynek po krótkiej korekcie znowu wróci do trendu wzrostowego. Partnerem naszego dzisiejszego odcinka jest biuro makleskie Alior Banku. Inwestowanie na rynkach zagranicznych wiąże się z ryzykiem walutowym. To jest jakby najbardziej popularne ryzyko, które znamy. Natomiast rzeczywiście jest też tak, że na rynku amerykańskim mamy dodatkowe czynniki ryzyka, jeżeli tam inwestujemy. Biuro maklerskie Allier Banku daje Wam możliwość inwestowania na rynkach zagranicznych. W związku z tym postanowiliśmy stworzyć taki materiał, który powie o tym, w jaki sposób nie popełnić takich prostych błędów i nie stracić. Pieniędzy. Bo jeżeli ktoś zainwestował na rynku amerykańskim w październiku 2022 roku, kupił S&P 500, to powinien być na plusie 20%. Ale dla polskiego inwestora jednocześnie kurs polskiego złotego, który spadł o 20%, w sensie polskie złoty się umocnił o 20%, spowodował, że z tych zysków na S&P 500 nie ma nic. Dlatego trzeba się hedżować, jeżeli chodzi o ryzyko walutowe. Ale nie tylko to. Powiem o więcej rzeczach, więc serdecznie Was zachęcam i zapraszam na to spotkanie. Ono jest otwarte w Skłaberze. Myślę, że takie merytoryczne spotkanie na temat kosztów, które przygotowałem, pomoże Wam wszystkim uniknąć problemów. A jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu na rynkach zagranicznych. Tutaj warto zwrócić uwagę właśnie na miejsca. Tak, ja bym może zwrócił uwagę na te, które są takie najbardziej popularne aktualnie, czyli właśnie Dom Development, Develia, Atal. One najmocniej wzrosły i zwróćmy uwagę, na które poziomy warto zwrócić uwagę. W przypadku Dom Development ostatni potwierdzony dołek jest na 126, 127 zł. i Tutaj rynek bardzo ładnie zareagował 24 kwietnia, więc pod tym poziomem też bym się bronił. Na razie nie ma powodów, żeby dawać bardzo ciasno tego stop lossa. Rynek na razie zachowuje się dość dobrze. Jeżeli dzisiaj rynek zostanie wyciągnięty w górę, to dzisiejsze minimum, czyli 135 zł też będzie ważnym wsparciem. Jeżeli chodzi natomiast o Dewelię. Tutaj z kolei ostatni potwierdzony dołek też wybroniony, to jest poziom 3 34 zł 34 grosze. I też pod nim warto się zabezpieczać, bo rynek to wybronił, tak? 5 maja to ładnie zostało wybronione i idziemy dalej na północ. Dzisiaj po raporcie finansowym też luka wzrostowa, więc na razie Hossa drwa, trwa kolejne poziomy to jest 4 zł, jeżeli chodzi o develie. Jeżeli chodzi o Atala natomiast tutaj ostatnio potwierdzony dołek to jest 46,70 zł, w ogóle cały ruch wzrostowy był zrobiony według metody szczyty i dna bardzo, bardzo precyzyjnie i ładnie, więc warto się tego trzymać. Dzisiaj po raporcie finansowym mamy lukę w dół, natomiast 46,70 to jest poziom, pod którym się warto zabezpieczać. Wszystkie spółki, warte uwagi, będziemy dla Was komentować, tutaj jeszcze na atalu bieżącego komentarza nie ma, natomiast tutaj dla Dom Development, dla Develi, przepraszam, macie aktualizację z 17 maja, czyli bardzo świeżą, gdzie macie dokładnie rozpisane, gdzie są lokale struktury tej tej grupy kapitałowej, jakie są wyniki finansowe spółki oczywiście przed raportem, no bo tego raportu nie znaliśmy. Więc możecie bardzo dokładnie sobie przeanalizować sytuację na develi, No i też podsumowanie macie w formie komentarza, więc was serdecznie zachęcam i tak spółki z branży deweloperskiej będziemy dla was komentować w skłaberze w najbliższym czasie, żeby wybrać tę, które najbardziej mogą zyskać na bezpiecznym kredycie 2%. Podobnie oczywiście wygląda ta sytuacja na Dom Development. Tutaj też już ten komentarz został Zrobiony. Więc serdecznie Was zachęcam zarówno do Squabera, a gdzie możecie także zyskać niższą prowizję w biurze maklerskim Alior Banku. No i przypominam, że Alior Bank jest dzisiejszym partnerem naszego spotkania i też w środę w kolejnym tygodniu o godzinie 20.00 nasz webinar dotyczący tego, jak nie... Płacić bez sensu kosztów inwestowania na rynku zagranicznym. I nie chodzi tylko o prowizję, tylko chodzi o wszystkie możliwe ryzyka związane właśnie z tym inwestowaniem. Serdecznie Was zachęcam i zapraszam. A teraz życzę Wam udanego dnia i później całego weekendu, który przed nami. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się zdrowo. Cześć.